Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak można odróżnić i jak trudno jest odróżnić super fake od torebki oryginalnej. Zrobię to na przykładzie torebki Louis Vuitton Pochette Métis. W rękach mam oryginał i super fake. Zgadnijcie, która jest która? Założę się, że w tej chwili nie będziecie w stanie ich odróżnić. I ja, szczerze powiedziawszy, gdybym dostała do rąk tylko jedną torebkę, myślę, że też nie byłabym w stanie stwierdzić jednoznacznie, czy jest to oryginał, czy super fake, bo o takiej podróbce będę mówić w dzisiejszym filmie. Oczywiście, jeżeli macie do czynienia z podróbką kiepskiej jakości, myślę, że każda z Was zorientowałaby się w 5 minut, że jest to torebka nieoryginalna. Natomiast na rynku w tej chwili mamy bardzo dużo torebek świetnej jakości, tak zwanych super fake. I tutaj, jeżeli chodzi o rozpoznanie, jest już niemały kłopot. Zaraz Wam pokażę kilkanaście detali, które kiedy zestawimy torebki ze sobą, jednoznacznie wskazują na to, która torebka jest oryginalna, a która jest podróbką. Myślę, że jeżeli macie w domu oryginalną torebkę jakiejkolwiek marki, to na pewno będzie Wam łatwiej przy zakupie drugiej stwierdzić, czy jest to torebka oryginalna. Natomiast jeżeli robicie swój pierwszy zakup przez internet, pierwszy zakup torebki z drugiej ręki, myślę, że ten filmik bardzo Wam się przyda. Dobrze, w takim razie uchylę Wam rąbka tajemnicy. Przyjrzyjcie się tym dwóm torebkom. Spójrzcie, zwróćcie uwagę na kolor złota. Widzicie różnicę? Ta torebka ma wykończenia w kolorze chłodnego złota, a ta w kolorze żółtego złota. Czy już się domyślacie, która z nich jest oryginalna? Oczywiście, że ta. Torebki Louis Vuittona mają wszystkie wykończenia, wszystkie detale złote w kolorze chłodniejszego złota. Chińskie superfejki są żółte. To jest takie trochę jakby rosyjskie złoto. To jest pierwsza różnica.
Spójrzcie na rączki. Widzicie różnicę? Jeżeli chodzi o wybicie liter na skórze, widzicie. Tutaj nie ma zbyt dużej różnicy, natomiast jest ona widoczna i pokażę Wam ją na zdjęciach. Nie wiem, czy jestem w stanie Wam pokazać różnicę, jeżeli chodzi o sam kanwas, bo on jest, jeżeli chodzi o strukturę, bardzo, bardzo podobny. Natomiast pierwsze, co rzuca się w oczy i co tak najlepiej zrobić, jeżeli jest taka możliwość, to dotknąć i powąchać torebkę. Ta torebka, czyli oryginalna, jest dużo lżejsza niż torebki superfake. Superfake, jak ją dotykam i wącham, ona nie śmierdzi chemią, ale jest jakby z gumy. Jest taka bardziej, bardziej ciężka, bardziej gumowa. Ta torebka jest lżejsza, tak jakby rzeczywiście była zrobiona z warstw płótna, a ta jakby była zrobiona z gumy? Takie mam wrażenie. Zapach jest też inny. Ciężko będzie Wam określić, jaka jest różnica w zapachu. Trzeba by było to rzeczywiście powąchać oryginalne torebki Louis Vuittona, żeby wiedzieć, gdzie tkwi różnica. Natomiast ona jest. Ta torebka nie ma zapachu chemii, tak jak wspomniałam, i nie jest takie proste, żeby stwierdzić, że coś jest z nią nie okej. Jeżeli chodzi o czcionki, to jak zobaczycie za chwilę na zdjęciach, można odróżnić czcionkę i sposób wycięcia liter, ale trzeba się temu bardzo przyjrzeć i trzeba zrobić duże zbliżenie, żeby to zobaczyć. Bo torebka sama w sobie na pierwszy rzut oka jest identyczna. Mamy jeszcze takie delikatne różnice, jak delikatnie inny odcień nici, którą zszywane są materiały i którą przyszywana jest rączka. Jeżeli chodzi o przeszycia, są one niemal identyczne i zdradza superfake tylko i wyłącznie fakt, że nić jest w delikatnie innym odcieniu. Jeżeli chodzi o skórzaną rączkę, to mam wrażenie, że ta oryginalna jest odrobinę bardziej błyszcząca. To samo dotyczy kawałka skóry na zapięciu. Oryginał jest odrobinę bardziej błyszczący, ale naprawdę odrobinę. Jeżeli chodzi o przeszycia na rączce, to ja w zasadzie nie widzę różnicy.
Jeżeli chodzi o szerokość, długość, wiadomo, że są identyczne. Na co jeszcze można tak gołym okiem zobaczyć, to inne malowanie, inne barwienie kanwasu. Oryginalna torebka Louis Vuittona ma troszeczkę jakby, nie wiem jak to określić, zobaczycie to dokładnie na zdjęciu, ale wzór jest delikatnie inny i tak samo sama torebka, mam wrażenie, nie wiem czy to widać jak ja tutaj zestawiam, ale mam wrażenie, że oryginalna torebka Louis Vuittona jest w odrobinę innym odcieniu, tak jakby wpadała bardziej w kolor musztardowy, ciepły, a torebka Super Fake miała odcień trochę chłodny, w odróżnieniu od elementów złotych, o których Wam mówiłam. Jeżeli chodzi o wnętrze torebki, to ta metka, wszywka wewnętrzna made in jest w zasadzie identyczna. Może delikatnie różnią się od siebie literki, ale to już naprawdę trzeba się bardzo mocno przyjrzeć. Jeżeli chodzi o wnętrze, to materiał, podszewka wewnętrzna jest w przypadku oryginału troszkę jakby bardziej szorstka, a w przypadku Superfake'a mam wrażenie, że jest taka gładka, bardziej taka delikatna. Ale pierwsze co, słuchajcie, rzuca się w oczy, to rzeczywiście ten ciężar torebki. Jeżeli jeszcze chodzi o pasek, to też to jest trudne, dlatego że też te paski w przypadku Louis Vuittona potrafią być różne. Mój pasek jest dość sztywny, tak? Jak się to najlepiej czuć na ramieniu. Natomiast pasek od Superfake'a jest bardziej miękki. W zasadzie nosi się go lepiej. Ale to jest ta różnica. Ta miękkość, ta gumowość. No i oczywiście to nie wszystko. Różni się również woreczek i ścieg, jakim wykańczany jest woreczek. Możecie to zobaczyć tutaj. Jaka jest różnica między woreczkiem oryginalnym, który dostaje się w salonie Louis Vuitton, a woreczkiem, w którym przychodzi do Was superfake. Tak samo jeżeli chodzi o ścieg.
No i pudełka superfake zdradzają dodatki. Worek przeciwkurzowy, pudełko. Tutaj możecie zobaczyć, jak różnią się kolorem i czcionką pudełka. Oczywiście to samo tyczy się worków. Oprócz tego, że różnica jest w materiale, w ściegu, to i również w wielkości i rodzaju czcionki, jaka jest nabita na tym worku. Także słuchajcie, to są takie najważniejsze różnice. Jeżeli ten filmik Wam pomoże, jeżeli chodzi o weryfikację, to wspaniale. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do komentowania. Służę radą i pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że będziecie trafiać na same oryginały. Hej!